Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest nowa seria na naszych streamach i na moim kanale na YouTubie. Na samym początku pragnę poinformować, że gramy na PC-cie, nie na konsoli, oraz pragnę poinformować, że będę ogrywał ten tytuł na streamach na żywo, także zapraszamy serdecznie na streamy. Większość powiadomień odnośnie streamów jest na Discordzie, także też zapraszam na serwer. I moi drodzy, kilka słów na temat tego tytułu. Miał on swoją premierę w kwietniu, pod koniec kwietnia 2023. Ja ogrywam tą grę, mamy dzisiaj 2 maj, więc kilka dni po premierze. Podobno gra jest totalnym dnem optymalizacyjnym na PC-tach, co planuję sprawdzić. Właśnie teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Plus chciałbym jeszcze wspomnieć, że poprzednia część wyszła w listopadzie 2019, przy czym ja grałem w nią w zeszłym roku, więc jestem w miarę na bieżąco. Seria oczywiście, jeżeli chodzi o streamy i odcinki z poprzedniej części, jest na kanale, także odsyłam, jeżeli chcecie sobie nadrobić. I teraz jeszcze, moi drodzy, odpalimy sobie historię Jedi Upadły Zakon, tak żeby sobie przypomnieć na samym początku, co tam się działo.
The next generation of Jedi.
We seek a dangerous fugitive. This is no common anarchist, but a devotee of the treasonous Jedi Order. No! Look at this, a lightsaber.
I was alone for a long time. I was scared that they'd find out who I was or what I was.
And you're not alone. Not anymore.
Hey, BD1. I'm Cal.
Get your lasers off my lunch!
I guess it's about time I find out who I am.
Couple bumps ain't gonna kill you, kid.
Merrin, right?
I've spent years waiting for a chance to avenge my sisters.
I know what it's like to lose everything.
Night Sisters and Jedi do not travel together, but survivors, we adapt.
The fate of the Jedi Order lies in your hands.
Life has this funny way of forcing you on the path forward.
Execute Order 66.
Master! No!
Every Jedi faces the dark side.
We could build something different. Something better.
She'll sell you out too.
You can't stop the Empire!
I'm stronger now because of the pain.
Such hatred. Failure is not the end. It is a necessary part of the path. Hope will always survive in those who continue to fight.
O kurde, to jakie zawalisy.
I will never forget. I will honor your teaching and your sacrifice.
By the right of the Council, Cal Kestis. Rise, Jedi Knight.
Remember, trust only in the Force.
So where to now?
Okej. <clears throat> Witam serdecznie, Patryk, fajnie, że dołączyłeś. Komentarz Jurka. Jedynka była dobra, ale nie warta grania po raz drugi czy maksowania. Totalnie się zgadzam. Mam ją nawet tutaj pod ręką od momentu, kiedy miałem okazję w nią zagrać na PS4. Powiem szczerze, że nigdy więcej po jej przejściu nie włożyłem <laughs> płyty do konsoli. Ja ani od tamtej pory, ani razu nie zagrałem. Być może dlatego, że było to dosyć niedawno, rok temu, więc jeszcze nie mam jakoś potrzeby wracania do tego tytułu, ale ja wiem, czy bym wrócił, nie wiem. Moim zdaniem gra była taka fajnie zbalansowana, podobał mi się poziom trudności w stosunku do tego, ile frajdy gra dawała i jaka była fabuła, także tam ogólnie dosyć solidnie oceniałem tą poprzednią część, więc powiem szczerze, że jeżeli ta część będzie na tym samym poziomie, to dla mnie naprawdę nic więcej nie jest potrzebne. Zobaczmy. Trudność walki. Tryb fabularny dla graczy, którzy wolą skupić się na fabule, nie chcą, by przeszkadzała im w tym walka. Padawan Jedi, Rycerz Jedi, Mistrz Jedi, Wielki Mistrz Jedi. No i tutaj mniej więcej widzimy, jaki jest balans pomiędzy czasem na sparowanie, otrzymywanymi obrażeniami, agresją wrogów. Ja pamiętam, że grałem chyba na rycerzu albo na mistrzu w poprzedniej części, ale zaczynałem też chyba od rycerza Jedi i teraz zrobimy tak samo. Więc wybierzmy sobie rycerza. Wskazówki, użycie mocy, wyświetlanie na ekranie komunikatu o przyciskach, które wskazują moc wymagane do rozwiązania zagadek. Poproszę. Wskazówki przemieszczania się, wyświetla dodatkowy sygnalizator zagadek i głównych celów. Można go w dowolnym włączyć lub wyłączyć. Poproszę, dlaczego by nie? Czy możliwość pomijania dialogów?
Poproszę, może będzie jakiś wkurzający chłop, nie będzie nam się chciało go słuchać, to sobie przewiniemy, nie? Najwyżej jak te wskazówki będą bardzo mocno przeszkadzać, to sobie je wyłączymy, więc spoko. Rozpocznij nową przygodę. To, co mnie jeszcze zastanawia, to to, czy będzie tutaj też taki sam system wyboru misji, czy planet, na które chcemy podążyć. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tam gra była tak naprawdę podróżowaniem po kilku planetach, do których robiliśmy po zdobyciu nowych mocy backtracking i odkrywanie zaległych po prostu miejscówek po odkryciu double jumpa, po odkryciu innych tam mocy. Pytanie, jak to będzie tutaj rozwiązane, bo tak naprawdę nasz Cal już jest wprawnym Jedi, który posiada już te wszystkie teoretycznie umiejętności, jeżeli to jest kontynuacja, ale zobaczymy. O kurde, trzeba X-a przytrzymać. W ogóle fajnostka jest taka, że podpiąłem sobie na pałę swojego Logitecha i on normalnie śmiga. Pomimo tego, że ma chyba ze 20 lat ten pad, to normalnie giera sobie radzi bez problemu ze wszystkim, co podpinamy. No i zalecane jest tutaj na padzie granie, także zobaczymy. Informacyjnie, ja ze względu na to, żeby tutaj nie przesadzić, jeżeli chodzi o ustawienia, z tego co wiem chyba mam na średnich, bo ja tutaj jeszcze jednocześnie streamuję i nagrywam, więc no nie chciałem tutaj, żeby gra totalnie wyciskała wszystkie soki z mojego komputera. Jakbym nie streamował, tylko nagrywał, to wtedy bym sobie nagrywał drugim komputerem i miałbym nieco mniejsze obciążenie. Ale że tutaj streamuję, no to chciałem te ustawienia nieco zniżyć. No i zobaczymy przy okazji, jak gra się prezentuje na średnich i jak sobie radzi ze średnimi oraz ze streamowaniem i nagrywaniem mój sprzęt. Się okaże się. I oczywiście informujcie mnie na bieżąco, jak w ogóle stream wygląda u was. Czy nie ma żadnych zwieszek, ani przycinek, ani tego typu rzeczy, bo u mnie ja tego po prostu nie widzę, bo u mnie widzę, że stream tak czy inaczej się przycina, ale to jest chyba wina obciążenia sprzętu. Natomiast na ekranie u mnie jest wszystko gitara jak na razie, wszystko płynniutko, włoski powiewają, także jest git. Dawajcie znać po prostu standardowo, jakby coś się działo.
Przed rozpoczęciem rozgrywki mówiłem wam na streamie jeszcze przed nagrywaniem, że w menu ta gra już wyciskała z mojej karty graficznej 100%, pomimo tego, że byliśmy dopiero w menu. Nie wiem, czy dlatego, że jak odpaliliśmy grę, to z menu gra tak jakby się rozpoczęła. Nie wiem, czy menu jest już na silniku gry, cholera wie, o co tu chodzi, ale w menu już miałem 100% zużycia i czuję to w pokoju, bo mój komputer aktualnie prawdopodobnie jest gdzieś na jakichś 75 stopniach, więc myślę, że zaraz będzie trzeba robić konkurs mokrego podkoszulka.
This area's on lockdown. State your business.
Shown.
Believe the rumors. A Jedi? And we brought him in alive.
The senator is expecting us.
You're clear to move along. We want to keep the senator waiting. Yeah. Wish he died like the rest of your kind, traitor.
So, where's the handoff?
Dodatkowa informacja. Ojejku, jaka strasznie szybka kamera. Będę musiał to zmienić, bo mi strasznie szybko działa.
What's to stop the senator from taking our
Ale może się przyzwyczaję, na razie nie będę ruszał.
He needs to keep this quiet. That's right.
Okej.
Sidestepping Inquisitors, one-upping Vader? The guy's playing a dangerous game.
So are we.
Przed streamem, jak odpaliłem dzisiaj grę po pobraniu, specjalnie powiększyłem troszeczkę napisy i dałem tło na napisach, tak żeby było wam łatwiej na streamach czytać napisy.
We're taking
I dodatkowa informacja jest taka, że możemy zmieniać języki dialogów, jak również języki napisów. Także jeżeli chcecie grać na przykład
Like crap.
z innymi napisami, albo może nawet i po polsku, nie wiem, czy jest dubbing, powiem szczerze. Poprzednia część chyba miała dubbing. Ja natomiast nie jestem fanem dubbingów, więc tak jak i w poprzedniej części, tak i teraz odpaliliśmy sobie grę po angielsku z polskimi napisami.
You can't treat us like this.
Okej, na razie naprawdę wygląda to w porządku.
6 has seen better.
Powiem szczerze, że jak tak gra wygląda na średnich ustawieniach, to mi tak naprawdę nic więcej do szczęścia nie potrzeba.
Hard enough to make ends meet in this galaxy.
Jestem zadowolony. Chociaż ważniejsze jest to, jak będzie w trakcie walki i czy nie będzie żadnych dropów chamskich. To się okaże.
Can't believe I'm about to meet a senator.
These days he rarely shows his face in public. Good thing he's making an exception for us. Well, we've got something that'll bring him favor with the Emperor.
Dodatkowa informacja, gram w tą grę poprzez EA Play Pro. Specjalnie na ogrywanie tej gry wykupiłem sobie wersję Pro za 60 zł.
Easy, officer.
I w tej wersji Pro ta gra jest dostępna od dnia premiery, więc tak naprawdę za 60 zł możemy sobie ograć ten tytuł bez potrzeby kupowania go gdzieś tam na Steamie czy na innych platformach, jeżeli oczywiście macie peceta, który wam na to pozwoli.
Emperor.
Chociaż, a nie, musicie mieć na pececie, bo chyba EA Play Pro nie działa na innych platformach, ale mogę się mylić. Plus jeszcze ciekawostka taka, gra 130 giga.
The rest of you will stay here.
That wasn't the deal.
Deals change.
Not this one. I come along or we walk.
Only you. The others must wait.
Myślę, Jurku, że to jest jakaś podpucha.
Let him call you that?
That's enough.
So where'd you find him?
Night market. He was trying to buy a crate of electro-proton bombs from a Chagrian arms dealer.
How'd you make the arrest?
Myślę, że oni specjalnie coś tutaj wykombinowali, żeby wejść jak najgłębiej do ich bazy i że podstawieni są ci żołnierze. Bo kurde, no Jedi w jakichś tylko takich, powiedzmy, cienkich bransoletkach.
This way, Jedi.
Myślę, żeby sobie...
Mind your business.
This is my prisoner needs to be in mint condition.
Musi go tak obijać? Jeśli chcę pokazać, kto tutaj rządzi oczywiście.
Alive.
W tym momencie nie mogę nic zrobić, nawet kamery nie mogę przesuwać, także...
Droids.
Dobra, to już jest cutscena.
Is the district secure?
Yes, Senator.
It better be. Vader's dogs are always sniffing about. Jedi is a rare quarry these days. What else have you brought me?
Miecz? Oczywiście.
See that he is paid.
It's been a pleasure, Senator. Hope this isn't the last time we get to do business together.
Czyli jednak nie jest podstawiony ten kapitan.
Cal Kestis, you have made quite a name for yourself. Sabotaging weapons depots, disrupting supply lines, flaunting this for everyone to see. The failed coup on Norsid. That was your doing, wasn't it?
What do you want, Senator? A confession? You already know I've been working with Saw Gerrera.
Before I deliver you to the Emperor, you will lead me to the remaining Jedi.
I can't. It's just me.
<laughs> No use resisting. I'll find out one way or another. Sometimes all it takes is a speech. But in there, I have other tools at my disposal. Or maybe I'll just use this. Your master's lightsaber. Jaro Tapal, a traitor like you. And to think one day our children will ask, what is this thing? This relic of a corrupt institution destroyed by arrogance.
Coś mi tu nie pasuje.
Arrogance is a trap a lot of us fall into, Senator.
I'm sure the Emperor won't mind if I deliver you to him in pieces.
Tak, kłapy nie są zsynchronizowane. O, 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 o.
Do you really think you could capture me? You've got classified military intel stored on your yacht. And you just brought it right to me. Thanks, BD.
You'll burn for this.
That's mine.
LT przyciągnij.
Stop the Jedi!
RT odepchnij. Zaatakuj mieczem. Który to X? Noise. Naciśnij, aby zaatakować mocą.
Come and get me.
Który to Y? A ten. Ej, to nieprawda. To nie jest atak mocą. Oszukali mnie.
That all you got, Senator? Come on out. We'll talk.
Twój wskaźnik mocy się wyczerpa. Zadawaj obrażenia, aby uzyskać moc. Przytrzymaj LB, aby zablokować większość ataków. Unikać, dobra. Aha, czyli mamy teraz tutorial po prostu. Dobra, to zróbmy sobie ten tutorial. No gdzie ten mój wskaźnik mocy? To jest to niebieskie? Tak. Okej, to jest to niebieskie. Ulecz się.
BD, help please.
Okej.
Uuu, fajne. Ten finisherek bardzo fajny. Nie wiem jeszcze, jak się przeciwników... Nie wiem, jak się przeciwników zaznacza, ale zaraz sobie przypomnę.
Fast, Senator. Kidding me.
Pewnie...
Now he comes to us. He's coming a little hot. Oh, really hot!
Okej, czyli to, że to była podpucha z tym schwytaniem, to akurat dobrze rozkminiłem, bo to było aż za dziwne.
It's okay. Oh, these things happen.
A tutaj też jest rozczłonkowywanie wrogów, też można obcinać ręce, nogi i głowy. Akurat jest opcja w ustawieniach, żeby to włączyć lub wyłączyć.
That was a close one, buddy.
U mnie to jest włączone i przed chwilą szturmowiec stracił rękę, także już żadne kody niepotrzebne.
Catch up with you.
Na szczęście. Okej, powiem wam szczerze, że na razie gra się przyjemnie. Muszę sobie oczywiście najpierw przypomnieć też sterowanie, bo tutaj z tym mam problem, ale to oczywiście wszystko kwestia wprawy. Okej. Dobra, mamy to, słuchajcie. Powiem szczerze, że na razie spoczko. Nie ma tutaj do czego się przyczepić, ale jest to oczywiście sam początek początków. Otwórz. O, proszę, jak mocą się otwiera skrzynię. Wcześniej normalnie się je otwierało. Wcześniej ten robocik je otwierał i w nich tak buszował, z tego co pamiętam.
I can't open it. You don't have anything for it, do you?
Okej, co się robi? Tu się robi to, tu się robi... To jest chyba pull. To jest chyba push, okej. No dobra, przyzwyczaję się. Myślę, że się przyzwyczaję. Nie pamiętam, jak było leczenie, ale chyba do góry.
We gotta find that yacht before the Empire does.
Okej. No i to, co oczywiście jest tutaj, można powiedzieć, lepsze od pierwszej części, jest to, że po prostu od pierwszej minuty napieprzamy po prostu tym mieczem. Nie musimy tam czekać, aż się fabuła rozkręci, aż zdobędziemy wszystkie moce i w ogóle, i w ogóle. Namierzamy RS.
They're doing general sweeps.
Okej, dobra, fajnie.
Orders are to hold our ground and wait for backup.
Nice. X to był który? Oj, to było dziwne strasznie. O, no i tutaj ja właśnie bym chciał, żeby go przepołowiło, a się tak nie stało, nie? Tam jakaś rączka czasem poleci, czasem jakaś nóżka, ale tak, żeby go przeciąć w pół, to faktycznie tego nie ma, tu się zgadzam. Naciśnij A, gdy jesteś w powietrzu, by wykonać salto Jedi.
Whatever intel the senators it's worth the risk.
Tak, mamy double jumpa, właściwie mamy wszystko.
You never give up hope, do you, buddy?
Okej, tu wspinaczka. Nie wiem, czy jest sens tutaj jakby niszczyć, próbować niszczyć otoczenie i szukać czegoś, bo tak naprawdę tutaj chyba się nie zdobywało żadnej waluty, ani z eksploracji, ani z niczego. Tutaj chyba wszystko wypadało ze skrzynek. I to przeważnie była jakaś tam kosmetyka, ewentualnie zdobywało się doświadczenie i za doświadczenie wymieniało się umiejętności, ale to doświadczenie, no wiadomo, za pokonywanie przeciwników. Czyżby tędy się szło? Nie wiem, gdzie tu się dalej idzie. A tu się chyba idzie. Okej. Dosyć dziwnie się porusza momentami ten nasz Cal, tak jakby mu się animacja trochę przycinała. Opuść się. Okay. Dobrze, że nie użyli innego słowa, które przyszło mi do głowy, ale jednak tutaj ci, co przetłumaczyli, pomyśleli.
We can rest there.
<laughs> Nie dali mi powodów do przytyku. Okej, punkty medytacji. Użycie punktu medytacji zapisze grę i otworzy dostęp do wielu opcji gry. Odpoczynek w punkcie medytacji przywraca Calowi zdrowie i moc, a także odradza wszystkich wrogów. I drzewko no to jest identyko jak w jedynce. Możemy tutaj rozdawać umiejętności, możemy zrobić sobie odpoczynek. No i tutaj standardowo mamy trzy ścieżki, jeżeli chodzi o umiejętności, ale jak widzę teraz chyba te, chociaż tam chyba też tak było w poprzedniej części, że zdobyte umiejętności dzieliły się na drzewka. Nie pamiętam, powiem szczerze, ale jak widzicie, mamy tutaj gotowych umiejętności 0, ale zajrzymy sobie oczywiście, bo nie byłbym sobą. A, w ogóle jest wszystko zablokowane, słuchajcie. Nie można w ogóle nawet sobie podejrzeć, jakie będą te umiejętności. A szkoda, bo bardzo chciałem. Tutaj mogę sobie podejrzeć, bo drzewko miecza świetlnego jest odblokowane. A, poczekaj, to nie jest takie proste.
Dobra, mamy jedno drzewko przetrwania. Do miecza świetlnego mamy 3, 4, 5 drzewek. Do mocy mamy 3 drzewka. Okej, sporo, sporo. Sporo, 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 sporo. Punkt umiejętności przytrzymaj, aby wykonać dalekie pchnięcie. Okej. Lepsza praca nóg, cięcie cyklonu, wzmocniony rzut, as przestworzy, powietrzne uderzenie, uderzenie z doskoku, atak z powietrza, podwójne odbicie. Okej, no nie ma sensu się tutaj chyba za bardzo nad tym rozczulać. Jeszcze X-em możemy sobie podejrzeć, jak to wygląda. Aha, no fajnie. No dobra, i tak chyba muszę to kupić, bo to jest początek całego drzewka, więc nie ma chyba za bardzo wyjścia. Siemanko Kasia, witam serdecznie. Wielkie dzięki za wspieranie na Patronite. Teraz mogę powiedzieć to na żywo face to face. Oprócz napisania na Discordzie, także dzięki wielkie jeszcze raz. No dobra, wychodzimy stąd i co? Chyba jakiś odpoczynek sobie strzelimy. Jest dużo lepiej po tym patchu, wcześniej strasznie rwało obraz już na samym początku przez spadki. Ciekawe, jak będzie dalej. No dobra, lecimy dalej, próbujemy. Odpoczynek sobie strzelimy. To chyba było to. Dobra, jest żyćko zregenerowane, ale jest też zregenerowane leczenie. Widzę, że dwa leczenia mamy. Co to jest? Wyczuj echo.
I beg you. I fought in the war.
I doubt that. Now clear out. Senator's orders.
Okej, tak. Pamiętam, coś z tym echem było. On coś tam dotykał jakichś przedmiotów i mu się przypominały jakieś echa związane z tymi przedmiotami.
Fall behind.
Także spoko. Jeszcze tutaj się rozejrzę. Jak sytuacja? Sytuacja wygląda tak, że już 28 minut minęło. Także zakończymy sobie tutaj ten nasz pierwszy odcinek, zanim pójdziemy dalej. Tam pewnie można gdzieś pójść, z tego co widzę. A jeszcze można tutaj. Łabadoba coś tam powiedział. BD. Okej, BD mówi, że można jeszcze tędy pójść. Okej. W porządku, moi drodzy. Powiem szczerze, że na razie ciężko jest mi ocenić kwestie optymalizacyjne, bo jesteśmy w bardzo zamkniętej przestrzeni na samym początku gry. Dosłownie tutaj mamy z jakieś 18 minut gameplayu wymieszanego z cutscenkami. Także jeszcze tutaj zbyt wiele się nie działo. Zobaczymy, jak będzie później. Jeżeli chodzi o moją taką ocenę samych tutaj kwestii sterowania, kwestii rzeczy, które tutaj nasz Cal potrafi, no to tutaj w ogóle nie widzę na razie żadnych różnic pomiędzy jedynką, także tutaj na plus, bo jeżeli to jest takie samo, to jest naprawdę spoko, bo akurat ze sterowania i tutaj tak jakby z tego całego ruszania się tej postaci byłem w miarę zadowolony. Wszystko to jest kwestia wyczucia, po prostu też sterowania.
Także jest ok. No i zobaczymy jak później. Na razie nie piszecie nic na streamie, żeby się coś działo, nie wiadomo jakiego, jakieś przycinki, jakieś nie wiadomo co rzeczy. Więc po prostu lecimy dalej na streamie, a na YouTubie na odcinku się żegnamy. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.